Tutaj w lekcji kończącej ten 29 tydzień nauki nadal omawiamy wyrażenie to be going to do something, czyli wyrażenie zamiaru zrobienia czegoś. Zobaczymy, jak utworzyć pytania oraz sprzeczenia właśnie z tą konstrukcją oraz zobaczymy, że jeszcze używamy jej do jeszcze jednym celu poza właśnie tym podstawowym, czyli wyrażeniem tego zamiaru. Zapraszam. Wszystko to, co będę za chwilkę omawiał w dzisiejszej lekcji na tablicy. Znajdziesz także w podręczniku. Na stronie 173 znajdziesz zapis gramatyki, którą będę omawiał w części grammar. Natomiast stronę dalej znajdziesz zapis słownictwa, w części vocabulary oraz 15 zdań w języku polskim oraz angielskim. Przyjrzyjmy się słownictwu. Jak zwykle zaczynamy od rzeczowników. Pierwszy to uh, floor. A floor to oczywiście podłoga, na której stąpamy, po której chodzimy w domu, w mieszkaniu, natomiast także piętro. Czyli teraz na pierwszym piętrze powiemy on the first floor i posłużymy się tutaj liczebnikiem porządkowym first, czy drugim second, czy siódmym seventh. I pamiętamy o tej końcóweczce TH, kiedy mówimy y, o czwartym, piątym, szóstym, a dwa pierwsze first i second on the first floor, na pierwszym piętrze. A choice... A choice to wybór. To wybór. Napisałem w nawiasie to a, ponieważ czasem funkcjonuje choice jako rzeczownik, w niektórych kontekstach jako rzeczownik niepoliczalny. Tutaj przyjrzymy się jako policzalnemu. Wybór. A good choice. A good choice. Very, a very good choice. Bardzo dobry wybór, tak? Na przykład nie mam wyboru, możemy powiedzieć. I have no choice. I have no choice, tak? Muszę gdzieś tam coś zrobić, czy podjąć decyzję jakąś. I takie zdanie na przykład... Students have a choice between English and Spanish, czyli studenci mają wybór między angielskim i hiszpańskim, na przykład. Tak byśmy użyli tego jeszcze słowa choice, wybór. An opportunity przez 2P pisane opportunity. Będzie to okazja bądź możliwość i możemy powiedzieć: It's a great opportunity for you. To dla ciebie wspaniała okazja, wspaniała możliwość, tak? Material, material, tutaj napisałem UC, czyli uncountable, niepoliczalny e, rzeczownik, e, to jest materiał i teraz on będzie to zarówno materiał jako materiał do szycia ubrań, czyli tak byśmy go użyli na przykład jako materiał e, You use it for making clothes, czyli używasz go do tworzenia, do robienia. Sporządzania ubrań, czyli to jest właśnie taki materiał, material, czyli um, taki włókien, włókienniczy, można powiedzieć, czy do, do szycia ubrań, material, e, albo y, materiały inne, na przykład natural materials like wood or stone, natural materials like wood or stone, naturalne materiały takie jak drewno lub kamień, czyli materials to będą także materiały takie surowce. Uh, to lie, to lie to jest ciekawy czasownik, pomiędzy, ponieważ on z, ma dwa znaczenia zupełnie inne. Pierwsze byłoby kłamać, tak? To lie, kłamać i byśmy mogli powiedzieć, don't lie to me, don't lie to me, nie kłam, nie okłamuj mnie. Natomiast drugie znaczenie to leżeć. To leżeć normalnie w pozycji, leżeć w łóżku, leżeć na plaży, leżeć na jakiejś płaskiej powierzchni, czyli na przykład nie leż na słońcu zbyt długo. Don't lie in the sun for too long. Don't lie in the sun for too long. Nie leż na słońcu zbyt długo. To prepare, to prepare, przygotować, przygotować y, czasownik i teraz na przykład, co można przygotować? To prepare, na przykład lunch, breakfast, śniadanie, lunch, przygotowywać posiłki, tak? Albo na przykład oni przygotowują się do y, wycieczki. They are preparing for the trip. They are preparing for the trip. To wonder, to wonder, bardziej przez A to wymawiamy, to wonder, zastanawiać się, tak? I wonder. If zastanawiam się czy I wonder zastanawiam się tak i teraz można się zastanawiać kto, jak, co. Czyli kto pójdzie razem ze mną gdzieś czy z nami do kina, jak gdzieś to potoczy dalej czy zastanawiać się co gdzieś tam będzie i tak dalej. Więc to wonder who, to wonder how, to wonder what. Czyli to będą te zaimki pytające tutaj z tym zastanawiać się nad różnymi sprawami, tak? Przymiotnik positive positive to pewny, e, przepraszam, pierwsze znaczenie to oczywiście pozytywny, tak? I często takie, taka fraza jest just think positive, myśl po prostu pozytywnie, tak? E, takie często to jest też modne, tak ostatnio, think positive, myśl pozytywnie, pewny, e, że coś jest prawdą, czyli jeżeli ktoś nas zapyta, czy jesteś pewien, że to i tamto, a ty możesz od, odpowiedzieć, I'm positive albo samo Pozytyw, czyli to będzie oznaczało, że to jest zgodne z prawdą, czyli jestem przekonany o tym, że to jest tak właśnie, jak e, mówisz. Czyli, czyli to będzie po, e, odpowiedź taka na tak. E, successful, successful, zwróćmy uwagę na pisownię, 2c i 2s, czy w słowie success, sukces, i successful będzie to e, przymiotnik. Trzy znaczenia ma odnoszący sukcesy, czyli na przykład a successful businessman, tak? Odnoszący sukcesy biznesmen. Drugie znaczenie, udany, czyli na przykład udana operacja. A successful operation, na przykład w, taka, w szpitalu gdzieś operacja, jakiś zabieg. E, albo, na przykład, albo też znaczenie trzecie, cieszący się powodzeniem, czyli na przykład cieszący się powodzeniem e, serial albo e, telewizyjny jakiś program. Tak? A successful TV show byłoby taki odnoszący sukcesy pieszący się powodzeniem program na przykład telewizyjny, tak? W ten sposób. Czyli trzy znaczenia tego przymiotnika. I jeszcze e, przysłówek przy often, często. E, tu zwrócę tylko uwagę, że na dwa sposoby możemy wymawiać to słówko, tak? Albo often. Often. I often do this, do that. I often. Bez tego te. I wtedy to jest wymowa bardziej nowoczesna. Kiedyś to słówko było wymawiane often, often, tak jak jest napisane z tym T. Ja wolę tak używać tego słówka. often. ten podoba mi się bardziej ta wymowa. Można używać dwóch opcji w wymowie. I na przykład I often smile. I often smile, tak? Jak tego użyć słówka? Często się uśmiecham. I often smile, tak? Często. I jeszcze na przykład można powiedzieć takie zdanie: I don't see him very often. Nie widuję go zbyt często. Tu, tutaj w tym zdaniu to very byłoby zbyt. I don't see him very often. Wyrażenie to be going to do something, czyli wyrażenie konstrukcja służąca do mówienia o przyszłości, przez wyrażenie zamiaru zrobienia czegoś, tak? Czyli to powtórzyłem z poprzedniej lekcji, i zobaczmy, przyjrzymy się, jak zrobić przeczenie najpierw przez dodanie cząstki not. Tak jak podobnie jak w czasie present continuous, będziemy to przeczenie robili. Zobaczymy, jak zrobić także pytanie. Zobaczmy, zacznijmy od zdań twierdzących. Na takie zdanie, zamierzam, zamierzam zapłacić za to, nie martw się, tak? I'm going to, zamierzam, I'm going to pay for this. I'm going to pay for this. Na zasadzie zamierzam za to zapłacić, ja za to zapłacę, tak? Going to, zamiar. Don't worry, nie martw się. Ale tutaj chcemy zrobić z tego przeczenie, czyli powiedzieć, nie zamierzam za, co, za to zapłacić, i wtedy już tutaj nie byłoby to nie martw się, powiedzmy, tylko po prostu byłoby zdanie, nie zamierzam za to zapłacić. I tutaj musielibyśmy dodać właśnie tą cząstkę. Not, prawda? I'm not going to pay for this. Czyli bardzo prosto, czyli tylko przez dodanie not tutaj po tym słówku to be w odpowiedniej osobie, tak? I'm not going to pay for this. Nie zamierzam za to zapłacić. Tutaj mamy twierdzenie, znowuż takie: e, oni zamierzają zostać w Polsce. They are going to stay in Poland, prawda? Ale ja teraz chcę powiedzieć, że oni nie zamierzają, czyli tutaj właśnie po. Po tym to be ja dodaję tylko They are not going to stay in Poland. Nie, oni nie zamierzają zostać w Polsce. Teraz taki jeszcze trzeci przykład. E, zamierzamy sprzedać nasze mieszkanie: We're going to sell our apartment, tak? Ale jeżeli chcemy powiedzieć, że nie zamierzamy, to właśnie. Wystarczy tutaj dodać słówko to not, dodatkową tą cząstkę przeczącą. We're not going to sell our apartment. Nie zamierzamy sprzedać naszego mieszkania. Sprawa prosta, tak? Pytanie. Pytanie tworzymy przez inwersję tutaj tego czasownika, to be, który jest tutaj jakby naszym operatorem. Czyli zobaczmy, w zdaniu twierdzącym. He is going to buy this ugly car. On zamierza kupić ten wstrętny samochód. Jak zrobić pytanie? Po prostu inwersję tego to be, czyli he is będzie is he, czyli to pójdzie nam tu na początek, w to miejsce, i pytanie będzie wyglądało w ten sposób, już po zmianie: Is he going to buy this ugly car, tak? Czyli na przykład, inny przykład mógłby być taki: I am going to do this. Ja zamierzam to zrobić. Inwersja byłaby: Am I going to do this, do this tak? She is going to do this. Ona zamierza to zrobić, a inwersja: is she going to do this, prawda? Czyli pytanie w ten sposób, podobnie jak czas present continuous, to pytanie powstaje tam także tutaj i znakiem zapytania. A tutaj, jeszcze dodatkowo, gdybyśmy chcieli, na przykład jest takie. Też częste pytanie, które gdzieś występuje, tą cząstkę pytającą, jeszcze ten zaimek pytający dodać na początek, w takim pytaniu, co zamierzasz teraz zrobić? What are you going to do now? What are you going to do now? Co teraz zamierzasz zrobić? Więc w ten sposób też jeszcze przez dodanie wcześniej właśnie tej cząstki, tego zaimka pytającego możemy utworzyć takie pytanie, tak? I teraz jeszcze trzecia rzecz. Jeszcze... Tego wyrażenia to be going to do something używamy w jednym, w jednym kontekście. Jest jeszcze jedno użycie, gdy wyrażamy przekonanie, że coś na pewno się stanie i chcemy to wyrazić. Czyli obserwujemy sytuację i z naszych wnioskujemy, z naszej obserwacji wynika, że to i to się stanie na pewno i chcemy to wyrazić. I wyrażamy to też tym, tą konstrukcją. Czyli zobaczmy. Spójrz na chmury, będzie padało, czyli. I to też właśnie wyrazimy tą konstrukcją tutaj, going to, to będzie i to, to nasze przewidywanie, tak? Look at the clouds, it's going to rain, będzie padało, czyli wyrażamy to przekonanie, że coś się stanie, tak? It's going to rain na podstawie obserwacji, ponieważ te chmury zobaczylibyśmy rzeczywiście, no wygląda na to, że to na, na pewno tu spadnie zaraz deszcz, tak? Zobaczmy, na podstawie obserwacji, no kolejna rzecz, Anna is pregnant. Ania jest w ciąży. She's going to have a baby. Going to have a baby. Znowu going to. She's going. Ona będzie miała dziecko. Tak, czyli wyrażamy to tym też to going to. Wyrażamy też to obserwujemy, tak, widzimy pewną sytuację i na pewno yy, wyrażamy przekonanie, że coś się na pewno stanie. Zobaczmy jeszcze ostatnie. Yy, jest już jedenasta. Oni yy, Będą spóźnieni na autobus. Czy oni spóźnią się na autobus? Czyli znowuż obserwujemy sytuację, widzimy, że że coś, um, coś się dzieje, oni po prostu za długo zostają w domu, już jest późna godzina. Zaobserwowaliśmy i wyrażamy przekonanie, że na pewno coś się stanie, czyli w tym przypadku na pewno spóźnią się na y, autobus, czy oni spóźnią się na autobus, i to też wyrazimy tym going to: They are going to be late for the bus. They are going to be late, oni się spóźnią, tak? Ale to jest wyrażenie naszego przekonania, właśnie, że y, to i to się stanie. Powtórz ze mną dziesięć słówek. Pierwsze. Podłoga. Piętro. A floor. A floor. Podłoga. Wybór. A choice. A choice. Wybór. Okazja. Możliwość. An opportunity. An opportunity. Okazja. Materiał. A material. Material, materiał. Kłamać, leżeć. To lie, to lie, kłamać. Przygotować. To prepare, to prepare, przygotować. Zastanawiać się. To wonder, to wonder, zastanawiać się pozytywny pewny że coś jest prawdą positive positive pozytywny odnoszący sukcesy udany bądź cieszący się powodzeniem successful successful odnoszący sukcesy często often often często a teraz powtórz ze mną 15 zdań. Pierwsze. Oni zamierzają pojechać latem do Hiszpanii. They are going to go to Spain in summer. They're going to go to Spain in summer. Oni zamierzają pojechać latem do Hiszpanii. Czy zamierzasz kupić ten samochód? Are you going to buy this car? Are you going to buy this car? Czy zamierzasz kupić ten samochód? Czy Jacek będzie na tym spotkaniu? Is Jack going to be at the meeting? Is Jack going to be at the meeting? Czy Jacek będzie na tym spotkaniu? Jest już 11. Spóźnią się na autobus. It's already 11. They are going to be late for the bus. It's already 11. They're going to be late for the bus. Jest już 11. Spóźnią się na autobus. Więc o której godzinie zamierzasz wyjść? So, what time are you going to leave? So, what time are you going to leave? Więc o której godzinie zamierzasz wyjść? Jeszcze nie jestem pewien. Być może za godzinę. I'm not sure yet, perhaps in an hour. I'm not sure yet, perhaps in an hour. Jeszcze nie jestem pewien, być może za godzinę. Nie zamierzam za to płacić. I'm not going to pay for this. I'm not going to pay for this. Nie zamierzam za to płacić. Nie zamierzam tego tolerować. I'm not going to tolerate this. I'm not going to tolerate this. Nie zamierzam tego tolerować. Czy zamierzasz jechać z nami do Warszawy? Are you going to go to Warsaw with us? Are you going to go to Warsaw with us? Czy zamierzasz z nami jechać do Warszawy? Spójrz na chmury, będzie padać. Look at the clouds. It's going to rain. Look at the clouds. It's going to rain. Spójrz na chmury, będzie padać. Nie odejdę, dopóki mi nie powiesz, co się dzieje. I'm not going to leave until you tell me what's going on. I'm not going to leave until you tell me what's going on. Nie odejdę, dopóki mi nie powiesz, co się dzieje. Anna jest w ciąży, będzie mieć dziecko. Anna is pregnant. She's going to have a baby. Anna is pregnant. She's going to have a baby. Anna jest w ciąży, będzie mieć dziecko. Oni nie zamierzają sprzedać mieszkania. They are not going to sell their apartment. They are not going to sell their apartment. Oni nie zamierzają sprzedać mieszkania. Nie zamierzamy dłużej na nich czekać. We' not going to wait for them any longer. We're not going to wait for them any longer. Nie zamierzamy dłużej na nich czekać. Co zamierzasz teraz zrobić? What are you going to do now? What are you going to do now? Co zamierzasz teraz zrobić? Nasza lekcja dobiega końca i w tym miejscu jak zwykle zachęcam Cię do tego, by w kolejnych dniach sięgnąć do podręcznika. Na stronie 175 znajdziesz homework do dzisiejszej lekcji zachęcam do tego, by zrobić to zadanie domowe, przetłumaczyć słówka oraz 15 zdań. Jak zwykle zapis właściwy zarówno słówek jak i zdań znajdziesz stronę wcześniej, w części Check Your Homework.